Hej, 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 kochani, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Nazywam się Marzena Trida i pasjonuję się m.in. kolekcjonowaniem kart Tarota. W tym filmiku będziemy porównywać do klasycznego Ridera Waite'a. Dzisiaj mamy talię Once Upon a Time Tarot, w ogóle taka bardzo bajkowa. No ja lubię takie klimaty. Nie, moje wewnętrzne dziecko się chyba cieszy. Żeby nie przedłużać, kochani, przechodzimy na drugi ekran. Już Wam pokazuję. Oczywiście zaczynamy standardowo od pudełek. Tutaj mamy zwykłe, najzwyklejsze tekturowe pudełeczko, natomiast tutaj no jest ono troszeczkę mocniejsze, tylko no mi się już tutaj na rogach wytarło, gdzie wybitnie nie pracowałam jeszcze z tym tarotem, ale na pewno jest to trochę mocniejszy materiał niż to, co mamy przy Readerze. No i tak, tutaj oczywiście jest dołączona książeczka po angielsku. Dobra, ja to sobie odkładam. No i zaraz będziemy porównywać same karty. No i tak, jeżeli chodzi o wielkość, no to Reader jest troszeczkę większy, minimalnie, powiedzmy sobie o pół ramki. Nie wiem, mam nadzieję, że widzicie. Natomiast jeżeli chodzi o gramaturę, co my tutaj mamy? Mniej więcej to samo. Ja trochę mimo wszystko odnoszę wrażenie, że te karty są takie delikatniejsze troszeczkę, ale może mi się tylko tak wydaje. No ale co, lecimy, moi drodzy, zobaczymy. No, kamera łap mi. Dobra, zobaczymy. No to co, lecimy, jeżeli chodzi o głupca. No tutaj, tak jak mówię, takie bajkowe, tak? Mamy tutaj te, widzicie, odniesienie do fasoli, która nam wyrosła do nieba. Naprawdę bardzo taka ciekawa ta talia. No tutaj mamy kota w butach, czyli maga, kapłanka. Mamy zachowane kolory, ale no widać, że tutaj poszło to w troszeczkę inną stronę, ale gdzieś te takie podstawowe, powiedzmy sobie, znaczenia są jak najbardziej zachowane. Cesarzowa. To mi trochę nie leży. Tutaj Wam powiem szczerze, to mi trochę nie leży, bo jednak cesarzowa jest to, no właśnie, królowa obfitości. No a gdzie w zimie obfitość? Chyba że śniegu. No ale to królowa śniegu może bardziej. Dobra, mamy cesarza, kapłan, kochankowie. Moim zdaniem całkiem fajnie pokazana ta tutaj taka, nie wiem, bitwa kobiet o tego, że tak powiem, mężczyznę. Tutaj mamy zaglądającego z góry anioła, który się no troszeczkę tam dziwi, denerwuje. Mam nadzieję, że to widzicie. Tutaj podsunę troszeczkę. Dobra, czyli mamy kochanków. No i co? Lecimy. Rydwan, no na kurzej girce, że tak powiem. Siła, to mi się trochę skojarzyło, wiecie co, jak pierwszy raz przyglądałam tą talię z Piękną i Bestią.
Eremita, Koło fortuny. I tak jak mówię, no tutaj mamy odniesienie, tak jak widzicie, do różnego rodzaju bajek, baśni. A która to miała wrzeciono? Śpiąca królewna, właśnie. Sprawiedliwość, wisielec, śmierć. Ja nie wiem, czy wy kojarzycie tą bajkę, bo to jest baśń braci Grimm. Ja jej nie pamiętam, jak ona się nazywa, ale pamiętam, że bardzo je lubiłam. Jak mi się przypomni, to wam napiszę w komentarzu albo w opisie. Umiarkowanie. Diabeł. No co, Jaś i Małgosia. Wieża. Gwiazda. Księżyc i czerwony kapturek. Słońce. Sąd ostateczny. No i świat. No i lecimy. Ach, tutaj mamy właśnie, zapomniałam o tym, przepraszam. Tutaj mamy jeszcze kolejną kartę, 22 jako drogę. Tutaj mamy 23 jako sen. No i dopiero lecimy. Także mamy talię z dodatkowymi kartami. Co nie zdarza się często, ale się zdarza. Dobra, no i co? No i mamy asa kielichowego i mi się to podoba, bo mamy tutaj, wiecie, najważniejsze odniesienia, czyli mamy dłoń, mamy tutaj ptaka lecącego w tym kierunku, więc to mi się akurat podoba. Dwójka kielichowa. No i znowu mamy tutaj w gruncie rzeczy te najważniejsze odniesienia. Trójka kielichów, czwórka, piątka kielichowa, szóstka kielichów, siódemka kielichów, ósemka kielichowa, dziewiątka kielichowa i dziesiątka kielichowa. Połączenie dwóch światów. Bardzo fajnie przedstawione według mnie. Paź kielichowy, rycerz kielichów, królowa kielichowa i król kielichowy. Tutaj możemy zobaczyć, że są ku sobie zwróceni. Dobra, lecimy dalej. Aj, aj, aj. Denary. As denarowy. No. Dwójka denarów. Trójka denarowa. Czwórka denarowa. Piątka denarów. Szóstka denarowa. Siódemka denarów. No i jakie to jest słodkie? No powiedzcie, że nie. <laughs> Ósemka denarowa. Dziewiątka denarów. I dziesiątka denarowa. Paź denarów. Rycerz. Królowa denarowa. I król denarowy. To tak mi się to podoba, wiecie co? Ja wiem, że to są szczegóły, szczególiki, ale no właśnie ze szczegółów się czasami całość składa. Znaczy nie czasami, zawsze. As buławowy. Dwójka buław. Trójka buław. Czwórka buław. Piątka.
Szóstka buławowa, no i wleciał na smoku. Siódemka buław, ósemka, dziewiątka buław i dziesiątka buław. No i co? No i mamy pazia buław, rycerz buławowy, królowa buław i król buław. No i ostatnia, as mieczy. Dwójka, trójka mieczy. Nie jest aż tak źle przedstawiony moim zdaniem. Czwórka mieczowa, piątka mieczy, szóstka mieczowa, siódemka mieczowa, ósemka mieczowa, dziewiątka mieczy i dziesiątka mieczy. No i co? No i mamy pazia mieczowego, rycerz, królowa mieczy, no i król mieczowy. Możecie dać znać w komentarzu, czy wy lubicie takie bajkowe motywy. No to mnie akurat one przemawiają. Dziękuję Wam za dzisiaj i mam nadzieję, że widzimy się przy kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, kochani.